Widział pan wpis Denisa u Sandry, bo pochwalił, powiedział, że jest z pana dumny, że się rozpłakał i naprawdę no, to był zaszczyt oglądać pana.
Nie, nie obchodzi mnie to, co on mówi. On już wystarczająco powiedział w internecie na mnie, także
Czyli to słowa nic nie zmienią.
nie obchodzi mnie to. On, obchodziły mnie te słowa, które wypowiedział ostatnio, także reszta mnie już nie obchodzi.
Do mojego ojca. Chciałem zabrać głos w sprawie wypowiedzi mojego ojca. Nigdy się nie wypowiadałem, ale kiedy widzę coś takiego, że inne wartości chciał przekazać mi i się mnie wstydzi, to mi ręce opadają, naprawdę. Tato, mówię ci to publicznie. To miała być wysłana wiadomość do niego. Tato, mówię, mówię to publicznie do ciebie. Obydwoje doskonale wiemy, czemu nie zarabia, czemu nie... Kurwa mać, jeszcze raz. Tato, mówię to publicznie do ciebie. Obydwoje doskonale wiemy, czemu nie zabraniasz głosu, czemu nie zabierasz głosu w tej sprawie i obydwoje dobrze wiemy, że to nie przez to, że jestem twoim synem, ale to już zostawię dla siebie, bo nie jestem tak zdesperowany, by mówić źle o bliskich, ale powiem tylko, o, powiem tylko to. Jeśli ktoś nie został nauczony dobrych wzorców w dzieciństwie, to nie obwiniajmy go, że tych wzorców nie zna i to tyle.